Pomorska Telewizja Narodowa. Redaktor Sławomir Ziembiński. No jesteśmy na wiadukcie na Gdańsk Zaspa. Tu wybudowano potężne nowe osiedle. Widać tam te piękne domy. I tam dalej, w oddali, bliżej morza już. No to był onegdaj park, proszę Państwa. No, park zabudowano. A jeszcze wcześniej, proszę Państwa, to był pas startowy, bo przejdziemy na drugą stronę zagadnienia. Proszę Państwa, to jest jeszcze Zaspa. Tam jest kościół na Zaspie duży. Bardzo. No i tutaj, proszę Państwa, mamy windy z tego wiaduktu porobione. Kiedyś ich nie było. A tutaj był kiedyś pas startowy. I to samoloty startowały. Podjechał tramwaj, który jedzie do Oliwy przez Zaspę, dwójka. No, polski film. No, nasze tramwaje gdańskie mają nazwę, ta ma Filip Kluber. No, a produkowane były w Peście Bydgoskiej. Jak widać, jest tam znak firmowy. Jesteśmy na ulicy Jana Pawła II, Gdańsk Zaspa. A to jest właśnie to miejsce, gdzie tutaj coś tam się dzieje, jakiś samochód na sygnale. No, stoi na ścieżce rowerowej. Próbujemy zobaczyć, o co chodzi. Na sygnale widać go. Nie widać go. Daleko. A jest ten pojazd na sygnale. Coś tam się dzieje, nie wiadomo co, jakaś interwencja. Ale tutaj właśnie chciałem powiedzieć, gdzie ta trasa jest, to tutaj startowały samoloty w stronę morza. No to było lotnisko Gdańsk Zaspa onegdaj. A teraz jesteśmy tutaj pięknie, bezkwitnie, jak widać. No proszę bardzo, wiosna. Mamy dzisiaj 15 maja. Piękna wiosna. Bez rozkwitnął nas w Zaspie. I tak to wygląda. Zeszliśmy na dół. A tutaj, prawda, medycyna naturalna, zioły. 26, 7, a Monika Dymecka zaprasza, oczywiście. Od wahadełka do gwiazd. No tam różne wróżby mają i wróżą sobie i ludziom.
Ten wiadukt już jest trochę zniszczony, schody są bardzo sfatygowane. Należałoby te sfatygowane schody naprawić, no ale tam widziałem, że nawierzchnię nową położyli na tej części. Tutaj pędzą samochody w kierunku Gdańska z Oliwy. No jest godzina pół do dziewiątej, więc ruch jest duży. Ludzie jadą do pracy. Tutaj mamy pod spodem jeszcze jedno skrzyżowanie. Można powiedzieć, że tu jest skrzyżowanie trójpoziomowe, bo u góry jest kładka dla pieszych, wiadukt. A tam oddali jest szpital na Zaspie. Pomorska Telewizja Narodowa, redaktor Sławomir Ziembiński z ulicy Jana Pawła II w Gdańsku Zaspie. Pozdrawiam.